Hej kochani, witajcie dzisiaj na moim kanale. Dzisiaj troszeczkę Wam opowiem o tym, o skandalach, które się tutaj dzieją w telewizji i na social mediach. Są dwa. Pierwszy to już wcześniej, aha, jeszcze wrócę, że mam na imię Aneta, mieszkam 25 lat w Irlandii, opowiadam o tym, jak mi tutaj się żyje i porównuję życie może do życia w Polsce czasami. I słuchajcie, są dwa skandale. Jeden jest taki, że nauczyciel Irlandczyk nazwał dziecko, które identyfikowało się powiedzmy jako chłopiec, nazwało dziewczynką. Już nie pamiętam, w którą to stronę było, ale to o to chodziło. No i w związku z tym został wydalony ze szkoły, to znaczy zawieszony i miał się, według sądu, nie miał się pokazywać w szkole. On jednak do tej pracy następny dzień poszedł, bo nie został wyrzucony z tej szkoły. No i go aresztowali i spędził jakieś 500 dni w ponad rok, dobrze, ponad rok w, nie wiem, czy w areszcie, czy w więzieniu chyba. I pojechał teraz on do Trumpa, do USA i niby miał ten Trump się tą sprawą zająć, ale chyba nic z tego nie wyszło. I słuchajcie, wrócił i okazuje się, że ma pensję zawieszoną, te tygodniówki, bo tutaj tygodniowo się dostaje pieniądze. I zostało mu zablokowane konto, gdzie miał jakieś 40-50 tysięcy euro. Także państwo może wszystko, jak się państwo wkurzy, to, a szczególnie jeżeli mamy pieniądze na jakichś tam kontach, czy w miejscach, gdzie mogą po prostu nacisnąć guzik i wszystko znika, to mają do tego prawo. To znaczy sobie te prawo tak czy siak ustalają i robią, co chcą z takim człowiekiem, który ma trochę mniej, dużo, dużo mniej siły na to wszystko. Chłopak, to jest młody człowiek, ten nauczyciel jest bardzo dobrze wykształcony, cała jego rodzina jest dobrze wykształcona, jego chyba ojciec i brat są prawnikami. I mają dobry status społeczny, są taką przykładną rodziną religijną. No i ten chłopak generalnie zrobił to po to, żeby stanąć, żeby w Irlandii przestało, że tak powiem, przestało się to dziać, przestało, bo mamy coraz więcej takich przypadków. Także on po prostu chciał podnieść w ten sposób alarm i pokazać światu, co się dzieje w Irlandii. Bo to zawsze było przyciszane, jego social media, media społecznościowe, tak? Są zagłuszane, często gęsto wchodzi się na jego tam strony i te wszystkie filmiki są powyłączane albo jest napisane, że prawda nie jest kompletna, w związku z tym filmik nie będzie udostępniony.
No i tak, to jedno, czyli przyjechał od tego Trumpa, ten Trump niby miał mu pomóc i okazuje się, że jednak sprawa dalej się toczy, nie ma dostępu do swoich pieniędzy i nie ma z czego żyć tygodniowo. Dobrze, że nie ma swojej jakiejś tam rodziny, w sensie żony, dzieci, bo byłoby pewnie jeszcze gorzej. No i powiem Wam, że jaka część Irlandczyków, może z 30% Irlandczyków, która stoi po jego stronie. Tak z tego, co widzę, co czytam na internecie, w sensie oglądam jakieś tam wiadomości i pod spodem, co ludzie piszą. Następna rzecz to jest Conor, osoba, to jest Conor McGregor. To jest facet, który walczy, nie wiem tam w czym, ale nie wiem, czy bokser, czy no nieważne. I słuchajcie, on jest, że tak powiem, od jakiegoś czasu jakieś tam były skandale w jego wykonaniu. Wiem, że dużo pije. Jakąś tam ostatnią sprawę miał gwałt, co nie sądzę, żeby... No z tego, co czytałam, te ewidencje, co się wydarzyło, to nie wyglądało to na, że to była jego wina, ale sąd zadecydował, że tak, że to jednak jego i on będzie się od tego odwoływał. Ma dużo pieniędzy, jest bardzo bogaty i podczas pandemii był przeciwko wiadomo czemu. Także ludzie go tam polubili, poznali, ale za każdym razem próbują go, robią wszystko, żeby ludzie go nie słuchali. I słuchajcie, pojechał do USA, nie chyba na zaproszenie Trumpa, też był pro-Trumpowy. I w parlamencie powiedział o tym, co się dzieje w Irlandii, czyli na przykład to, że mamy dużo nielegalnych imigrantów i jest tego coraz więcej. Problem się powiększa, że nie mamy tutaj dostępu, tak jak mówiłam wcześniej, słaby dostęp do służby medycznej, miejsc brakuje w szpitalach. Powiedzmy, że różne rzeczy dzieją się na ulicach i bardzo często właśnie ci nielegalni są z tym związani. I do tego dostają wszystko darmowe. Wiadomo, hotele, wszystko żywienie, wszystko za darmo. I jest to już niekontrolowane. Bardzo mało robi się w tym temacie, żeby to kontrolować. Nie sądzę, żeby w ogóle oni przyjeżdżali tutaj z jakimiś papierami. I to już jest w porządnych tysiącach. No i powiedział to głośno, powiedział, że będzie echo i w końcu ktoś zwrócił uwagę na to, co się dzieje w Irlandii. No i oczywiście zmasowany atak w związku z tym, co się działo w jego przeszłości. Tam były też jakieś narkotyki, jakiś alkohol, dziewuchy i tak dalej, także to wszystko się skumulowało i ludzie mówili, że on nie ma moralnego prawa, żeby wypowiadać się w tych tematach, skoro on sam żyje życiem, jaki żyje. No jak każda inna gwiazda. Jak większość Hollywood. No ale wiadomo, że jeżeli on to będzie mówił coś przeciwko rządowi, no to wiadomo, że będą na jego temat mówić, że wyciągną wszystko na jego temat, aby zamknąć mu, że tak powiem, dziób, żeby więcej już nie powiedział.
I nawet ludzie, którzy wiedzą o tym problemie imigracji i walczą z tym, też nie są do końca pewni, czy to był dobre, czy to jest dobry reprezentant tego, co się tutaj dzieje, czy powiedzmy, że dzielą się i nie do końca popierają go w tym, jak to zrobił, co powiedział i kim jest, i że mówi w taki sposób. Znaczy, dobrze, że mówi w taki sposób, ale to, że kim jest, no to tylko popsuł to, że jakby chcemy o tym mówić, ale nie żeby takie osoby z taką przyszłością o tym mówiły. O. Także jest wielka, no ale wiadomo, rząd na tym korzysta. Żebyście wiedzieli coś na temat rządu, to tutaj te same rządy są od 1922 roku. Także ponad 100 lat mamy te same partie rządzące, tak? Dużo ludzi mówi, że to jest niemożliwe, żeby aż tak ludzie byli tak głupi, żeby głosować na tych samych tak wiele lat, że to musi być coś wspólnego musi mieć coś wspólnego z tym, że te wybory nie do końca są zrobione powiedzmy bez ingerencji. A inni mówią, no to tak jest, że tutaj i tak wyboru nie ma, nie ma partii, które byłyby rezystencją. Nie wiem, jak to nazwać. No, żeby partii, która stanęłaby po drugiej stronie, tak, i mówiłaby coś co innego niż te partie, które teraz tam są, bo mamy taką malutką jedną partię, ale jest bardzo malutka. Jest tam od jakiegoś czasu, ale jakoś tak ludzie nie mogą się do niej przekonać. Ma mały głos, ma małą platformę, jeżeli chodzi o to, co sobą reprezentują, to bardzo mało ludzi wie o tym. Bo tutaj jest tak jakby jedna telewizja, jedna publiczna i większość ludzi ogląda tą telewizję i generalnie powtarza to, co ta telewizja serwuje. Tam nie ma możliwości, żeby od Irlandczyka usłyszeć co innego, aniżeli to, co w telewizji, jeżeli chodzi o większość. Bardzo ciężko jest przekonać i powiedzieć ludziom, że telewizja kłamie, żeby zaczęli oglądać co innego, czy czytać co innego. Zresztą nawet nie mają co czytać. To, co oni czytają, to jest zazwyczaj to, co się dzieje w USA albo w UK, czyli w Anglii albo w Ameryce. Raczej z wiadomości z innych krajów nie docierają tutaj. Ja powiem Wam, prowadzę dużą grupę, około 10 tysięcy followersów i staram się przekonywać, znaczy dawać dowody na to, co się tak naprawdę dzieje na świecie. Bo mam takie wrażenie, że ludzie mają tak tutaj zamknięte głowy, że bardzo ciężko jest im jest przekonać do czegokolwiek. Ale staram się naprawdę od kilku lat, od kiedy była taka sytuacja tutaj, kiedy zmarło kilka kobiet. W ogóle tak, jeżeli tutaj mamy no ta służba medyczna, właśnie o to chodzi. Zmarła kobieta, która powinna dostać wyniki badań szybciej. Chyba źle jej tam to przekazali. Później się... Sorki. Później się okazało, że żeby badania źle jej przekazali, okazało się, że ona miała rak, który dawno powinien być leczony. I w związku z tym zmarła. Miała chyba trójkę dzieci. Wielki skandal. Później po niej było kilka kobiet, które też zmarły. W związku z tym, że rząd popełnił wiele błędów. To była wina rządu i tej głównej głowy medycznej, człowieka, który był odpowiedzialny za służby zdrowia tutaj. No i nikt nie było przeprosin. Generalnie sprawa bardzo szybko ucichła. Jak ja usłyszałam o tej sprawie, jak ja sobie wyobraziłam, że to mogłabym być ja, właśnie zastanowiłam się, co zrobić, no i otworzyłam to konto. Nie będę mówić jakie, żeby nie było, bo oni nie wiedzą generalnie, kim ja jestem. Sama jestem mamą i nie chcę, żeby być więcej atakowana albo być, powiedzmy, mieć problemy z rządem, tak jak widzę, że reszta ma, ludzie, którzy mają duże pieniądze i możliwość wybronienia się, a ja po prostu nie miałabym takiej możliwości na pewno. Także staram się na co dzień, nawet pokazuję to, co się w Polsce dzieje. Tłumaczę to, przetłumaczam. Staram się opowiadać w taki jak najbardziej banalny sposób, tak jakbym dzieciom opowiadała, bo naprawdę tutaj powiedzmy, to nawet nie jest inteligencja, tylko po prostu świadomość jest tak mała. 80% Irlandczyków wzięło wiadomo co, jak nie 90, to znaczy te państwowe media mówią, że 90, mi się wydaje, że trochę mniej. Więc staram się robić tą swoją robotę od tego czasu, kiedy właśnie usłyszałam o tej historii tej kobiety i tej dzieci, że w taki sposób potraktowany, w ogóle żadnych odszkodowań, nic. I od lat teraz właśnie prowadzę tą stronę i widzę, i nawet w sprawie wojny, wiadomo której teraz najbardziej aktualnej, nie mają zielonego pojęcia, jaka jest historia tego państwa na U. Nie chcę mówić głośno, żeby nie było. Tutaj też przyjechali, dostali wszystko, już od 3 lat dostają wszystko za darmo. Co mogliby za to już teraz płacić? Ostatnio znowu wielki skandal, że socjal daje im na naprawę samochodów. Naprawę samochodów i wypowiadał się jakiś mechanik, menadżer, który prowadzi swoją tam firmę, czy to właściciel, już nie pamiętam, powiedział, że przyjeżdżają luksusowymi autami i wymieniają wymieniają, nie wiem, tam opony czy cokolwiek, czy co tam im trzeba. No i za to płaci socjal, że on ma wystawiać rachunek i później zapłaty dostaje przelew z tego socjala. A mówi, że to są samochody, które były sprowadzone z, wiadomo, ich kraju. I to nie są nawet samochody, które płacą podatku drogowego tutaj. Także totalnie za darmo. I ja nie mówię, że ludziom nie należy pomagać, ale należy pomagać z głową i nie ma czegoś takiego jak teraz będziemy następne 30 lat pomagać, bo to nie ma sensu. Większość wie, że to nie jest to, co widzimy w mediach, to nie jest cała prawda. Wszyscy o tym wiemy, a w Irlandii Irlandczycy mają taką tendencję mega, jakby to nazwać, takiego pomagania bez głowy, ale taką empatię, która jest, nawet nie jest empatią, a jest czymś, co bez rozeznania, takiej empatii bez rozeznania. Czyli po prostu słyszą jakieś hasło i od razu reagują, bez żadnego zastanowienia się, bez pomyślenia, czy to będzie rozsądne, czy nie, na jak długo i tak dalej. I to jest taka ich narodowa wada i przez to właśnie, przez to jest tutaj tylu obcokrajowców, szczególnie obcokrajowców, którzy korzystają z dobrodziejstw ekonomicznych. I to się nie skończy, ponieważ są nagrania, kiedy powiedzmy ktoś tutaj z Afryki dzwoni do kolegów w Afryce i opowiada im tutaj o tym, jak Irlandczycy są soft, czyli nie delikatni, łatwi w manipulacji i wymienia im dokładnie, co mają robić i co mogą za darmo wziąć i zwykle to za darmo trwa i trwa i trwa, bo tutaj często, gęsto niektóre zasiłki są nielimitowane czasowo. Także i Polacy dobrze są tutaj raczej traktowani, no ale to trzeba uważać, bo zwykle jak im się dobrze robi, to jest spokój, ale jak im powiesz coś na opak, to potrafią zaatakować, ale to jest normalna ludzka natura. Ale generalnie jesteśmy traktowani jako ciężko pracujący i tak dalej. Z tym, że często, gęsto też wykorzystywani, bo ja pracowałam, tak jak mówiłam wcześniej, w biurze, które zajmowało się pomocą socjalną, prawną i w ogóle. I często, gęsto ludzie przychodzili, którzy byli właśnie wykorzystywani, nie płacono im tak jak trzeba, nie dawano im tam pieniędzy za urlop, czy warunki pracy były okropne i tak dalej.
Tak, a szczególnie kiedyś, teraz już trochę mniej, ale kiedyś właśnie wtedy, kiedy ja pracowałam, to Polacy mamy taką tendencję, że nagadamy, nagadamy, że coś tam nam jest źle, ale żeby coś z tym zrobić, to rzadko, rzadko bywało, że nawet jeżeli powiedziałam dokładnie, co trzeba zrobić, to nie były trudne kroki, to tak średnio Polak generalnie na to nie zareagował, nie poszedł, nie walczył o swoje prawa, albo były sytuacje, kiedy kilka osób, powiedzmy, były źle traktowane w tej danej firmie, także było łatwiej, żeby pójść całą grupą i coś z tym zrobić. Ale jak przyszło co do czego, to mamy taką tendencję, że się wszystkiego boimy, uważamy się za gorszych, no jak już nie zna angielskiego, no to musi być podludziem, no tak wcale nie jest. Tutaj jest dostęp do tłumaczy. Prawo jest fajne, jeżeli chodzi o prawo pracownicze. Także nie ma się czego bać i tak dalej. Ja starałam się przekonywać latami i najczęściej ludzie mówili, a daruję sobie za dużo zabiegów, wolę zostać w tej pracy i kontynuować i nie wiem, czekać na to, że coś się zmieni. Także tyle na dzisiaj. Tak jak mówiłam, te filmiki nie chcę, żeby były super długie. Będę kontynuować i zobaczę, co będzie się działo teraz na bieżąco i powiem Wam, co się zmieniło do tej pory, bo to się czasami zmienia na bieżąco, różne rzeczy się dzieją. Ale ten właśnie problem z tym nauczycielem, on się nazywa Enoch Burke, i tym Conorem McGregorem, to jest świeży temat. A jeszcze jeden temat taki szybki, że był Irlandczyk, który robi takie filmiki na TikToka, głównie chodziło o taką komedię. Takie tam zabawne różne rzeczy na temat właśnie Irlandczyków i ich tam przywar. Bardzo go wszyscy polubili, bo bardzo, powiedzmy, jak to nazwać, taki pokorny, o, może tak. Taki pokorny, taki lubiany przez wszystkich człowiek. No i się okazało, że stanął po stronie właśnie tego Conora McGregora. No i co? I nagle został zaatakowany, że jest rasistą. I został w ten sposób zaatakowany, że postanowił wyłączyć swoje wszystkie media socjalne. Dobrze, nie mówię, społecznościowe, tak? No chyba przestraszył się, jaka fala hejtu się na niego wylała, gdzie on naprawdę fajnie to ujął, bez żadnego jakiegoś tam zbędnych słów, pięknie to ujął, ale się ludziom to nie spodobało i zaczęli go atakować, po prostu nie wytrzymał i wyłączył całkiem dostęp do internetu. Na jakiś czas, nie wiem, czy wróci, bardzo dużo pisało ludzi, że jest po jego stronie, ale nie, może jest na tyle wrażliwy, że nie wróci do no, polepszania ludziom humoru, że tak powiem, bo on takie rzeczy robi. Naprawdę dostał nagle taką popularność, rozpoznawalność, pieniądze, nikomu tam nie wadził. Nagle a i jeszcze to było to, że go pytali. To nie było tak, że on sobie sam to coś powiedział, po prostu pytali, co on myśli na ten temat i powiedział.
I jeszcze to też i tak powiedział w taki bardzo sposób delikatny. Mógł to powiedzieć bardziej, że tak powiem, tak skandalicznie. No i co? To jest właśnie to, jak chcesz powiedzieć prawdę, szczególnie tutaj Facebook blokuje, wszystkie kanały blokują, rząd blokuje i dużo ludzi, którzy są za rządem, blokują. Także nie ma czegoś takiego jak wolność słowa, czy to, że masz jakąś prawo do tego, żeby powiedzieć, co myślisz na jakiś tam temat, a szczególnie myślicie, że Wschód jest zaściankowy. Nie, właśnie więcej wiadomości ja biorę ze wschodu, że tak powiem, wschodniej Europy i przekazuję tutaj zachodniej Europie, która mam wrażenie, że ma właśnie zlimitowany dostęp do wiadomości, a jeżeli ma ten dostęp, to nie rozumie, o czym się mówi, bo nie jest na bieżąco na przykład w tym temacie. I często, gęsto trzeba im tłumaczyć właśnie w taki bardzo podstawowy sposób, żeby przekonać do czegokolwiek. Nawet czasami pokazuje się fakty i to jest trudne, żeby przekonać, bo ludzie po prostu się zasiedzą 50 lat w jednym temacie w swój sposób, w tych swoich głowach i koniec. I czasami niczym nie przekonasz i nie wiem, jak ta psychologia działa, że tak jest. Dobrze, tyle na dzisiaj, kochani. Słońce właśnie zaszło. Piękna pogoda, dziękować Bogu za piękną pogodę dzisiaj, cały dzień jest piękne słoneczko. Niekoniecznie ciepło, cały czas w bluzie, ale jestem tutaj nad morzem. Patrzę sobie, jak mój syn bawi się na playgroundzie, tak, placu zabaw. Zaraz mam tutaj plażę obok. Zimną wodę, bo zimną, ale piękne widoki, zawsze przyjemnie się wychodzi i ogląda naturę. No i w międzyczasie obserwuje się to, co dzieje się w polityce. Ja mówię, ja robię swoje, mam jakąś tam misję do wykonania i ją wykonuję. Czuję, że jest ważne to, żebym ja ze swojej perspektywy tłumaczyła Irlandczykom, jak świat wygląda, jak różne rzeczy w polityce i w ekonomii, w geopolityce, że tak powiem, wyglądają. Mówię też o Wołyniu, mówię o rzeczach, które są przekłamane albo blokowane, prawda, która jest blokowana na temat Polski, także tu też się udzielam. Staram się, mówię, żeby każdy swoją jakąś tam cegiełkę jak dołoży, to świat będzie na pewno lepszy. Także wszystkiego dobrego, widzimy się w następnym razie. Pa, pa.